Cześć, z tej strony Paweł Gajkowski z G S M Maniak kropka p l. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem Motorola One Action. Jest to rozdzielczość Full H D, sześćdziesiąt klatek na sekundę, tryb standardowy. Maksymalne zbliżenie cyfrowe. No, może pozostawię to bez komentarza. Powrót do stanu początkowego. No i jeszcze autofokus. No niestety autofokus nie chce współpracować. Jest to materiał, jeszcze raz przypominam, nagrany smartfonem Motorola One Action, rozdzielczość F H D sześćdziesiąt F P S. Po więcej informacji odsyłam Was do recenzji, którą przeczytacie na G S M Maniak kropka p l. Cześć, trzymajcie się.